Witam serdecznie, Leszek, kanał Drzazga i Wiór. Tym razem porównanie dwóch narzędzi, które wydawało mi się, że są tanie. Już pokazuję, o co chodzi. Potrzebowałem kiedyś lamelownicę. Oryginalna lamelownica z Lamelo to jest koszt około osiemset euro, czyli to jest dosyć sporo. Szukałem tańszych rozwiązań i pierwsze, co mi wpadło w ręce, co uznałem, że wygląda w miarę poważnie i ma jakiś potencjał, to była chińska maszynka sprzedawana jako H B M. Marka własna holenderskiego sprzedawcy narzędzi. Ok, co my tu mamy? Pierwsza rzecz, wylot dyszy, żeby podłączyć do odkurzacza, nie pasuje absolutnie do żadnego odkurzacza. sto dwadzieścia euro, więc jedyne co, to tutaj tylko jest nakładka, woreczek, żeby zbierać pył. Ok, a to jest jedna rzecz. Druga rzecz. Mówię sobie, nie jest aż tak źle. Jeżeli chodzi o samo działanie, jest świetnie, jest bardzo ciężka i to jest na minus, ewidentnie na minus, gdyż pracowałem normalną lamelownicą firmy Lamelo, jest dużo lżejsza, więc jak ja miałem do zrobienia powiedzmy sobie kilkaset frezów pod Lamelo dziennie, to waga tej maszyny, tego urządzenia, no dałaby mi do myślenia, co ja tam w ogóle robię, nie? Więc tak, po pierwsze, bardzo ciężkie, jedyne co to działa w miarę fajnie. Co do samej tarczy, dziadostwo pierwsza klasa, strasznie wyrywa te, te otwory pod lamelo. Co jeszcze? Ona jest taka dosyć sprytna, bo ona ma tutaj tą stronę, <laughs> to jest głupota na maksa, nie? Po co? Tak. <laughs> Okej. Okay. Regulacja, jeżeli się nawet ją skręci, tu jest luz około dwóch milimetrów. Praktycznie ja nie wiedziałem, że to będzie tak, taka historia. Luz jest tutaj na tym elemencie i tutaj na, na, na zawiasie. Praktycznie całe się rusza dosyć sporo. Nie ma możliwości w żaden sposób tego zblokować. Jest możliwość ustawienia kątów, żeby je po prostu precyzyjnie w razie czego odmierzać, czy to będzie właśnie dziewięćdziesiąt, czy to będzie na przykład jakiś tam następny kąt.
Chyba nie za bardzo. No jakkolwiek tam troszeczkę można było to poustawiać. Jak się to zblokuje, nieważne w jakiej pozycji, cały czas to się rusza. No nie wiedziałem po prostu jeszcze wtedy, że to nie powinno się ruszać. Bardzo, bardzo się zdziwiłem. Ok, czyli tu już mamy troszeczkę faili. Teraz było fajnie. Tu jest w ogóle podziałka. Ja sobie według tej podziałki kiedyś coś ustawiłem. I myślałem, że jeżeli ustawiam na dziewięć milimetrów, to wjadę w środek płyty osiemnastki. Nie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi z tą dziewiątką, ale tam nigdzie nie ma dziewiątki. Jak się ustawi tutaj na tej podziałce po prostu wysokość wejścia na dziewięć, tam praktycznie się nic nie dzieje. Tam się dzieją <laughs> jakieś cuda. To się chyba tym kręci. Więc pierwsze tak, to, to jest od tego. Więc pierwsze, co trzeba było ogarnąć przy tej maszynie, to o co chodzi z tą podziałką. Więc tak, jeżeli taką maszynę traficie, może się wydarzyć, że ta podziałka to są w ogóle jakieś, nie wiem, to są bzdury, nie? Na tyle, że jak ustawiłem dziewięć milimetrów, to idealnie rozwaliłem materiał, że już się <laughs> nadawał do wyrzucenia. Dobra. Głębokości są tutaj ustawiane jak w wielu frezarkach, po prostu jest taki pierścień, który ma po prostu ustawione różne wysokości, jak to głęboko wejdzie. Sprawa dyskusyjna, na ile to jest użyteczna rzecz. Jakkolwiek, co by się nie działo, no jest niby dziewięćset watów, jakoś szczególnie się nie zacina. Jest marker na środku tutaj i jest marker na środku tutaj, że można sobie to w miarę dobrze wycelować, gdzie te lamele mają być wstawiane. No nie jest najgorzej. No jakaś idea, jeżeli chodzi o, o lamelownicę, została tutaj zachowana, no tylko no po prostu no coś, coś nie pykło. To jest jakieś chińskie urządzenie pewnie, więc cóż, sto dwadzieścia eurasów, kasa wyrzucona w błoto, nie? Nie lubię takich <laughs> sytuacji, ale po prostu Wam mówię, że czasami coś, co jest tanie, zgodnie z przysłowiem, kto tanio płaci, płaci dwa razy. I tutaj właśnie była taka przygoda. Tanio zapłaciłem, nie da się z tym urządzeniem pracować. Ja z nim zrobiłem może cztery, może pięć yy, frezów pod lamelo. Jako że nic nie pasowało, no to po prostu sobie odpuściłem. Ok. Ostatnio wpada mi w ręce lamelownica ze spożywczaka.
Lekka. W porównaniu z tą to jest naprawdę lekkie urządzenie. Co mamy dalej? Głębokość dokładnie tak samo jest, po prostu cylinder z różnymi, z różnymi wysokościami, no i po prostu chodzi o lamelkę. Lamela wchodzi od, tak jak powinna właśnie dwudziestka i dziesiątka. Zero filozofii, no po prostu żadnych tam pieszczot, tak. To się nie rusza. Mało tego, co niektóre kąty, na przykład jak trzydzieści, czterdzieści pięć, trzydzieści, piętnaście, zero, mają tutaj takie specjalne, żeby się dobrze trafiło, nie? Żeby to na pewno zawsze był ten kąt, który chcemy. I to działa. Więc no, wykonanie jest fatalne w ogóle tej lamelownicy, ale jeżeli miałbym do zrobienia kilka otworów pod lamelo, to wolę wydać czterdzieści cztery eurasy niż sto dwadzieścia na to. Mega ciężkie, mega nieporęczne, niefajne. Co tutaj? No jak zwykle panowie w Lidlu się nie postarali. Tarcza do wymiany. Tarcza to jest po prostu bolączka tej maszynki, ale jak już się włoży porządną tarczę, jest naostrzona, ona zaczyna poważnie działać. W moim przypadku no najczęstsze używanie takiej lamelownicy to jest po prostu ta opcja. Tu nie ma żadnej możliwości regulacji góra-dół, a szkoda, bo to jest akurat jedyna przewaga tej, że można sobie tą regulację góra-dół w jakiś sposób ogarnąć. Tutaj tego nie ma. Po prostu zero filozofii, jest tylko głębokość do wyregulowania i kąt nachylenia prowadnicy. Za to dysza do, do odkurzacza pasuje do odkurzacza, czyli nie ma wszędzie śmieci i tak dalej. W dwóch przypadkach dwa urządzenia bardzo głośne, więc praca raczej w słuchawkach, ale oryginalna Lamelo też nie jest cicha, więc tam też jest praca w słuchawkach. W dwóch przypadkach silniki dziewięćset watów, w dwóch przypadkach obroty jedenaście tysięcy na minutę, czy tam na sekundę. No na pewno szybciej się już nie da. Więc nie wiem, nie liczyłem tych obrotów. No taka, taka jest specyfikacja, że obroty to tam są te jedenaście tysięcy. No jak miałbym to policzyć? Ok. Konkluzja.
Cokolwiek byście kupowali taniego, naprawdę się zastanówcie, czy to będzie tanie. Bo mi się wydawało, że to urządzenie jest tanie, jak jest za sto dwadzieścia eurasów. Wyszło, że i tak musiałem kupić normalną lamelownicę, która kosztowała troszeczkę więcej. A tą kupiłem z ciekawości tylko na zasadzie, żeby zobaczyć, ok, to jest za czterdzieści cztery, czyli to będzie po prostu syf na maksa. To teraz powiem szczerze, że wolałbym wydać te czterdzieści cztery niż sto dwadzieścia, gdyż do, <clears throat> przepraszam, gdyż do uzyskania otworów pod różnymi kątami, różne, różne płaszczyzny, ta się też mimo wszystko nadaje lepiej, bo trzyma kąty i to się nie rusza. Więc pod tym względem jest dużo lepiej. Jedyną zaletą tej jest możliwość regulacji zagłębienia właśnie tej prowadnicy. Czyli można na przykład w grubszym materiale niekoniecznie dawać tylko w standardowej odległości, bo tutaj ta odległość jest zawsze standardowa, więc jest tak powiedzmy troszkę. To jest jedyny plus tej, te, tego, tego urządzenia. Więc cóż, nie wszystko co jest tanie, jest tanie, a nie każdy, kiedy to, co jest mega tanie i wręcz zabawka, okazuje się być wystarczające. Naprawdę warto zwracać na to uwagę, co kupujecie, gdyż ma to później odbicie w waszej pracy, bo pracując tym urządzeniem można się zniechęcić do wszystkiego. Jakieś frustracje dodatkowe, nie wiem, później jakieś terapie się znajdą, nie? Idziecie na kozetkę, no panie, panie terapeuto, moja lamelownica krzywo kręci. I w tym momencie terapeuta musi iść na kozetkę do innego terapeuty i powiedzieć: stary, no przyszedł do mnie gość, nie, i mówi, że mu lamelownica krzywo kręci. Co ja mam zrobić? Oho. No i w ten sposób się sytuacja... Tak. Także e, jeżeli chodzi o lamelownicę, a bardzo lubię pracować z, na lamelo, nie na kołkach, no to ok, tą ze spożywczaka mogę sobie coś zrobić, tą niebieską z H B M nie. Mam jeszcze Makitę, jeżeli chodzi o lamelownicę. Co można o niej powiedzieć? W sumie to samo co o tej, za czterdzieści cztery euro, a tamta kosztuje chyba, nie wiem, coś koło trzysta, bo tam też nie ma regulacji głębokości, to znaczy poziomu ustawienia prowadnicy, więc dużo się nie zmienia. Natomiast lamelownica od Lamelo, no to jest po prostu dosyć spory wydatek. Także cóż, Rozważnie podchodźcie do takich zakupów. Nie wszystko, co jest tanie, jest dobre, a czasami jest dobre, tylko że po prostu tutaj jedyną bolączką tak naprawdę, jeżeli chodzi o podstawową lamelownicę, no to jest tylko ta tarcza. Ale Lidl ma coś z tymi narzędziami, że tarcze są zawsze fatalne, więc tutaj nie ma co się, co, co się czarować. Jeszcze chyba nie doszli do tego, że tam też powinno być coś w miarę fajnie rozwiązane. To by było na tyle. Dziękuję, życzę Wam miłego dnia. Zapraszam na kolejne odcinki.